Ambasada jakby jest, można powiedzieć, przestrzenią eksterytorialną, jest jak terytorium Republiki Indonezji, natomiast tu jestem na swojej ziemi i mam prawo do głoszenia poglądów, prawda? Poglądów, za które zachodni Papuasi są brutalnie prześladowani, a, że tak powiem, mi nic tutaj nie grozi. Mogę ich poglądy, ich rozumienie, prawda, niepodległości, kwestii politycznych przedstawić.
Jakby pan powiedział, dlaczego się tutaj spotykamy? Dlaczego państwo się tutaj zebrali?
Dlaczego się tutaj spotykamy? Uważam, że problem Papui Zachodniej jest bardzo nie tylko mało znany albo marginalizowany. Po prostu zawsze istnieją kwestie, można powiedzieć, przyciągające większą uwagę, które choćby teraz na przykład wojna na Ukrainie, a tam już od 60 lat są brutalnie łamane prawa człowieka, trwa konflikt zbrojny, o którym mało kto wie. I po prostu od momentu, gdy byłem nastolatkiem, interesowałem się ludami, zacząłem się interesować ludami tubylczymi, natomiast chciałem nie być właśnie jak podróżnik, który powiedzmy obrasta w piórka poprzez robienie sobie zdjęć w jakichś egzotycznych miejscach, tylko ja chciałem coś istotnego w życie tych ludzi wnieść, coś zrobić dla nich ważnego, jakoś zawalczyć o ich los. I jestem w kontakcie dla zachodnich Papuasów, angażuję się już od roku, od grudnia roku 2013, a trzykrotnie tutaj w Polsce mnie odwiedzali, były organizowane koncerty solidarnościowe Papua Merdeka, robiliśmy razem demonstracje, jestem w nieustannym kontakcie, jestem bardzo po prostu zaangażowany. Również jesteśmy tutaj, ponieważ polski podróżnik Jakub Skrzypski został aresztowany w sierpniu roku 2018, ponieważ został oskarżony o to, że prawda, przemyca broń, czy dla partyzantki papuaskiej udziela pomocy, szkoleń. On jest tylko polskim podróżnikiem, jest takim niepokornym duchem. Również właśnie dlatego jesteśmy. Tutaj są jego przyjaciele, są ludzie, którzy no, cierpią razem z nim, bo ten człowiek miłujący wolność, który kocha przemieszczanie się, niezwykle wolność intelektualną, jest po prostu w przypominającej kurnik celi, prawda, w tropikalnym klimacie. I również jesteśmy tutaj dlatego, żeby przypomnieć o losie jednostki, która stała się ofiarą konfliktu w Papui Zachodniej, o której no bardzo tutaj, można powiedzieć, zapomnieliśmy. No i właśnie o całym narodzie Papui Zachodniej, który walczy o niepodległość. To jest cel tego, że stawiliśmy się tutaj i to przekonaliśmy swoich znajomych, żeby nas wsparli.
Ja gratuluję wam z powodu waszej odwagi do walki z tą globalizacją, która chciałaby wymieszać wszystkich, zrobić taką breję, zamiast się właśnie pochylić nad małymi narodami, gdzieś spychanymi na margines, żeby to ten świat nasz był przecież bogatszy, jak będą Papuasi, będą, nie wiem, Koreańczycy oddzielnie, Polacy też nie będą wyzwalani przez sąsiadów, którzy ciągle też nam chcieli <laughs> jakoś tam cywilizować, europeizować. Serdecznie gratuluję. Ja kiedyś przed laty z Grzegorzem Królikiewiczem wspólnie ogłosiliśmy taki manifest o odrębności Polaków <laughs> w obozie komunizmu <laughs> i no, starałem się filmy robić takie właśnie o nas, o wsi polskiej, gdzie na siłę chcieli PGR-y kiedyś robić, obce nam. No, <laughs> gratuluję serdecznie.
Bo tutaj
A jakiego rodzaju studia pan przed tym?
ja skończyłem SGGW, Wydział Nauk o Zwierzętach. Troszeczkę nawet mi kiedyś kolega zadał pytanie, no jak to jest, Rafał, że ty studiujesz, prawda, zootechnikę, ale prawda, interesują cię tak ludy tubylcze, ale tak się złożyło, że to wszystko w moim życiu jakoś, można powiedzieć, stopiło się i wzajemnie uzasadniło. I może również Papuasom jestem tym bliższy, że widzą na Facebooku moje zdjęcia, gdy łowię ryby, gdy, prawda, widzą, że ja żyję tak jak oni, bo wielką taką inspiracją dla mojego kontrkulturowego impulsu właśnie były ludy tubylcze i to chyba ta miłość do nich sprawia, że jestem tutaj. I przecież nie można rozumieć ludów tubylczych bez zwierząt, roślin, które otaczają ich. Nie można rozumieć ich bez zrozumienia więzi, jaka na przykład łączy ludzi i zwierzęta, prawda, zamieszkujące obok nas. I prawda, także nie widzę tutaj żadnej sprzeczności.
Miód leje mi pana na serce i bardzo proszę w internecie pod hasłem Krzysztof Wojciechowski przedstawia zobaczyć parę moich filmów i film pod tytułem Kochajmy się. To jest o problemie jeszcze za komuny, konfliktu między państwowym gospodarstwem rolnym a indywidualnymi chłopami. Tam w finale tego filmu mój ukochany bohater, pan Antoni Jakubowski, rolnik ze wsi Zdunówek pod Raciążem, były ułan trzeciego pułku strzelców konnych, rozmawia z koniem. <laughs> A ten koń był mieszaniną polskiego konia z kozackim, więc bił przed nimi nogami i gryzł. Niestety ugryzł też <laughs> szwagierkę pana Antoniego, ale poświęciłem im 3 filmy, wie pan. Dlatego strasznie bliskie mi jest to, co panowie robicie.
I myślę, chciałbym jeszcze dodać, że to jest, tutaj walczymy o wolność. Wolność ma różne poziomy. Przeważnie tu my w Europie myślimy o wolności na poziomie indywidualistycznym, o naszej indywidualnej wolności, ale właśnie uważam, że jest poziom o wiele wyższy i po prostu ja jakby mając poczucie, że zasadniczo zrealizowałem swoją wolność indywidualną jako istoty ludzkiej, że chcę, prawda, wejść na wyższy poziom, walczyć o wolność innym, pomagać w ich dążeniu do wolności, po prostu do życia w taki sposób, jaki oni pragną, a nie jaki ktoś im narzucił. Bo zauważmy, że Papua Nowa Gwinea na wschodzie wyspy jest państwem niezależnym, natomiast melanezyjscy Papuasi w Papui Zachodniej są, prawda, wchodzą w skład państwa indonezyjskiego, gdzie dominuje kultura malajska, prawda, zupełnie inna kultura, prawda, islam. To taka sytuacja rodzi nieustanny konflikt i permanentny przelew krwi i uważam, że instytucje międzynarodowe, wykazując swoją bierność, przykładają rękę do tej sytuacji.
Czy to nie jest po prostu forma globalizacji, którą uznali niektórzy miliarderzy na Zachodzie, że jest panaceum na wszystkie nieszczęścia? Właśnie zamiast zajęcie się tymi, którzy są prześladowani, to oni by chcieli w jeden worek kapitalistów <laughs> i biedaków wsadzić <laughs> bezmyślnie po prostu.
Musimy, a propos kapitalizmu, musimy mieć świadomość, że w Papui Zachodniej, w prowincji Mimika, dokładnie w okolicach miast Timika i Tembagapura, znajduje się największa na świecie kopalnia złota i trzecie co do wielkości złoże miedzi. I tam eksploatuje, prawda, to firma amerykańska Freeport McMoRan, natomiast osłania tą kopalnię indonezyjskie wojsko. To jest źródłem nieustannego konfliktu. Papuasi czują się okradani z bogactw swojej ziemi i są cały czas marginalizowani. Oczywiście wchodzi tu w grę również zanieczyszczenie środowiska, prawda, tymi odpadami poflotacyjnymi, ale o tym również mało się wie. Dużo na świecie mówimy o ekonomii, o złocie, a tak naprawdę często nie wiemy, jak wielką rolę odgrywa kopalnia w Timice. I również ten akcent chciałbym podkreślić tutaj.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.